Nasza spółka zajmuje się dystrybucją nawozu Orkal. Tylko jednego produktu, jednego nawozu, za to bardzo istotnego. Przede wszystkim nawóz Orkal jest nawozem organiczno-wapniowym, czyli jest miksem organiki i specjalnego rodzaju wapna. Opiera się na aktywnym hydracie wapnia, który jest rozpuszczalny w wodzie i działa fenomenalnie, regulując pH każdej gleby. Zarówno gleb lekkich, piaszczystych, cięższych, jak tych najbardziej zwartych czy gliniastych. Łatwo jest zobrazować przewagę Orkalu nad innymi nawozami wapniowymi. Tu badamy pH samej wody, około 7. pH wody po dodaniu kredy nawozowej widzimy, że się nie zmienia, też jest około 7. pH wody po dodaniu dolomitu także 7. A tak reaguje aktywny hydrat wapnia, czyli Orkal z wodą. Największym zainteresowaniem Orkal cieszy się u rolników, którzy uprawiają lucernę, jęczmień browarny, rzepak, kukurydzę, ale też i zboża, pszenicę. Spółka jest całkowicie z kapitałem polskim, nawóz też jest polski, opatentowany, chroniony patentem. Cała technologia, wytwarzanie jest naszą własnością.